Witajcie w odcinku, w którym chciałbym wam pokazać sposób, jak zrobić taki prosty program w W P F-ie, w którym e, będziemy pracować na jednej liście i zrobimy sobie takie e, podokienka, powiedzmy, e, z takimi kategoriami. Jeżeli film wam się spodoba, nie zapomnijcie łapkę w górę, wtedy będę wiedział, że wam się to podoba i chcecie więcej tego typu content. Więc dobra, zaczynamy. Postaramy się to zrobić tak, żeby to w miarę fajnie wyglądało, więc może zacznę od tego, że nie chcę mieć tutaj w ogóle tego paska tu. Dodam samemu później przycisk do zamykania, więc muszę zezwolić na przezroczystość, no i jako background muszę dać e, e, przezroczystość i to za chwilę sobie poprawię, żeby tutaj e, jakiś kolor był. Windows Style na none. No i chciałbym tutaj znaleźć jako kiedy lewy przycisk myszy będzie wciśnięty, wtedy coś tam się będzie działo. No i przez to, że tutaj już nie ma tego paska u góry, no to będę musiał dodać tutaj, że to ma się tak jakby przesuwać te okienko, a, a nie po prostu, żeby nic się nie działo. W ten sposób ta funkcja umożliwia właśnie przenoszenie, przesuwanie tego okienka e, po prostu kiedy wciśnięty będzie e, ten window, czyli po prostu całe to okienko, no, ten jakby background tego okienka. Ok, teraz zacznijmy od e, jakiejś takiej ramki, żeby to było zaokrąglone. Corner radius, ok, i tak no powiedzmy dwadzieścia, tego na razie nie widać. Ok, powiedzmy, że tutaj sobie odpaliłem jakąś stronkę z kolorami, żeby to jakoś fajnie wyglądało, więc powiedzmy, że pójdziemy w zieleń dzisiaj. Ok, teraz czas podzielić ten grid na e, kolumny oraz wiersze, więc ok, kolor powinien być tutaj w borderze, a grid w, e, w gridzie powinien być margin, żeby, znaczy no w sumie margin nie jest aż tak potrzebny, ale żeby to nie było tak blisko siebie, może nawet dwadzieścia dam. Tutaj ten wiersz zostawiłem, żeby tutaj dać jakiś e, tytuł, więc mogę dać na przykład stack panel. Grid column span, e, tak właśnie, żeby, żeby to e, było połączone. Plus tutaj mogę dać na przykład label albo text block. To pójdę mogę może w text block. Ok, mogę to teraz sobie wyrównać, wycentrować i, oraz zwiększyć, powiedzmy trzydzieści. E, mogę sobie z-, dać bold, bo to jest tytuł. E, foreground dam na white.
Teraz tak naprawdę mogę, jeśli chcecie, oczywiście nie musicie tego borderem robić, możecie dać, dać po prostu stack panel albo, albo coś innego. Ja to sobie dam border, ponieważ chciałbym, chciałbym tutaj wstawić właśnie już tą e, listę. Także najpierw musimy to odpowiednio ustawić. Dam to jako zero i grid e, kropka row e, równa się jeden. Ok, i tutaj mogę sobie dać margin dziesięć. Ok, wystarczy. E, wtedy tak lepiej chyba wygląda. O, nawet, nawet coś takiego może być. Dodajemy sobie tutaj naszego listboxa. E, od razu dodam tutaj e, name'a, bo później i tak to się przyda. Jeszcze border brush, e, czy ja to mam skopiowane? Skopiowałbym sobie ten kolor, żeby nie było widać tej ramki, chociaż teraz nie widać, a bo dobra, to wpisałem, ale teraz już nie powinno tego widać. Dobra, jeśli mamy naszą listę, to czas zająć się e, przyciskami. Zrobię to na przyciskach. Tutaj dodam sobie stack panel, bo tutaj będzie wewnątrz więcej rzeczy niż tylko jeden e, button. Ok. Albo sobie nawet to marginem zrobię. Dobra, i teraz y, jeśli chcemy mieć tyle operacji, no to tyle przycisków e, musimy dodać. E, skoro tutaj dałem exit, to dodam sobie ten button, który będzie właśnie zamykał e, ten, ten program, bo usunąłem ten panel u góry, ten pasek. Więc jeśli tu go mogę sobie wstawić, to go sobie tutaj wstawię. Dobra, jeśli dodaliśmy wszystkie te e, przyciski, możemy teraz zmienić e, to, tą funkcję po kliknięciu, bo wszędzie nazywa się tak samo. Mogłem to na, na początku nie pisać, ale to e, i możemy e, poustawiać te przyciski w jakoś w miarę sensownie. Ok, coś takiego zrobiłem, po prostu zmieniłem stack panel na grida i dodałem siatkę gridową, e, plus no tutaj to ustawiłem i usunąłem marginesy, żeby to móc tak e, wyśrodkować. Ok, jeżeli to mamy, e, aha, jeszcze content muszę zmienić. Ok, na razie to tak wygląda, jak widzicie, Jeśli klikam A, to w dowolnym miejscu, gdzie klikam, e, oprócz oczywiście tych przycisków, to mogę przesuwać to okienko. E, mamy przyciski, na razie nic nie robią. E, tutaj mi się trochę ucięło, ale to za chwilę poprawię. No i zamknij na razie nie działa, bo nie dałem funkcji. Więc zaczynamy to dodawać. W tym miejscu utworzyły nam się miejsca, w których możemy sobie dodać własny kod. Co się stanie, kiedy klikniemy w ten, w ten, w ten i w ten przycisk. Wszystko tutaj mamy. Zacznę od chyba najprostszej rzeczy, czyli zamknięcie. Wpisujemy app kropka current kropka main window kropka close i to wystarczy. Klikamy zamknij, no i się aplikacja zamyka. Dodajemy sobie folder o nazwie pages na przykład i do tego folderu dodajemy sobie stronę. Wpisujemy W P F i tutaj mamy page i to właśnie musimy wybrać. No i sobie jakoś to nazywamy. Strona nam się dodaje, jak widzicie jest pusta, dosłownie pusta. Co musimy zmienić? Musimy zmienić tutaj na window oraz jak sobie otworzymy kod tej strony, to tutaj też musimy zmienić to na window. Teraz nie powinno nam wyskoczyć błąd żaden. Teraz już jest ta strona jakby biała, czyli tak jak powinno być. I aby po kliknięciu tego przycisku przekierowało nas właśnie do tego okienka, żeby to okienko po prostu się otwarło, wpisujemy nazwę tej strony, którą utworzyliśmy, plus tutaj no też w sumie nazwę można tą z małych napisać. E, tak. I teraz posługujemy się tym pnew z małej kropka show. E, tutaj podkreślam mi, ponieważ ja to mam w e, folderze pages, więc muszę dodać using, e, o właśnie taki. Tak tutaj widzicie, bo wcześniej nie miałem do tego dostępu po prostu. No i tak naprawdę robimy to do każdej, do każdego tego przycisku, prawie każdego tego przycisku. I teraz zajmijmy się e, stroną page new, e, w której po prostu będę dodawał e, losowe liczby do listy, która się znajduje tutaj. Ale żeby mieć w ogóle dostęp do tej listy, która jest tutaj w tej głównej stronie, e, i żeby tutaj po prostu tym manipulować, trzeba coś tutaj zmienić. Musimy dodać publiczną statyczną zmienną, która będzie taką globalną, która będzie przechowywać właśnie tą e, listę. Wpisujemy main window e, i tutaj nazwę tej zmiennej, czyli na przykład zmienna list, i to powinno wystarczyć. I tutaj musimy e, dodać tak i równa się this. Będziemy wtedy mieli dostęp do tego.
E, plus tutaj na tej stronie new, new page musimy zrobić podobną rzecz, tylko że zamiast main page to wpisujemy p new e, i tutaj zmienna list na przykład i tak samo dodajemy zmienna list równa się this. Teraz zajmijmy się e, tą stroną i tutaj tak naprawdę ja to sobie już skopiuję, żeby nie, nie zabrało to mi dużo czasu. Ok, to tak wygląda na razie. I teraz przejdźmy do wstawiania tych liczb randomowych do, do naszej listy. Ok, zmienna random. A, jeszcze przed tym najlepiej dać try i catch, żeby wyłapać ten error, jeśli jakiś tutaj będzie. I teraz, aby dojść do tej e, listy, e, którą mamy w drugim okienku, stworzyłem właśnie tą zmienną, która nam teraz pomoże. Wpisujemy main window plus właśnie ta zmienna list i już widzimy, że mamy dostęp do naszej listy. Dajemy items add i tutaj wstawiamy nasze dane, które wcześniej podaliśmy. Ok, to powinno wystarczyć. Zobaczymy, czy to działa. Tutaj zapomniałem dodać tego, ale to już to już to poprawię. Ok, to okienko nam się odpala. Jest nawet rozszerzone, nie wiem czemu. Wpisujemy tutaj sobie na przykład dziesięć, dwadzieścia i niech to będzie dziesięć liczb. Ok, jak widzicie, zostały one dodane. Teraz to tylko wycentruję te rzeczy, no i przechodzimy do kolejnej rzeczy. Zmieniłem tutaj zamknięcie tej, tego okna na close, po prostu close. To, te, to działa, więc jeśli robicie to samo, no to dajcie close. Plus tutaj jeszcze mogę dać, jeśli chcecie, wy też możecie dodać tutaj w pętli, o tutaj, dodać i, żeby po prostu było wiadome, który to jest indeks, no i wtedy będzie wam się to wyświetlało. Działa to w taki sposób, dajmy tutaj na przykład piętnaście, tutaj dwadzieścia pięć, dajemy sobie pięćdziesiąt liczb, to się tutaj, tutaj znika. Aha, Wycentrowałem i tu się wszystko wycentrowało, więc to tak nie powinno być. Ok, to zamykam i to zamykam. Teraz zajmiemy się tym, czyli y, zmienić zaznaczoną liczbę. Pamiętajmy o tym, żeby zmienić zaznaczoną liczbę, najpierw jakaś tam liczba musi być, więc pamiętajcie o ifach. Ok, zrobiłem coś takiego. Kolejna strona ta będzie do zmiany właśnie tego zaznaczenia. Tak naprawdę tutaj można zrobić, o, e, strona się nazywa pchange. Ok, wpisujemy tak samo, tylko po prostu tą nazwę zmieniamy. E, I jeśli, hmm, może zrobię to tak. Tutaj zrobię tego ifa, będzie łatwiej po prostu. E, zrobię to tak i teraz tak, e, bierzemy naszą listę i jeśli wpisujemy nazwę naszej e, listy plus e, kropka selected index e, i to musi być większe od minus jeden, bo, tak, bo lista się zaczyna od zera, więc większe niż minus jeden musi być. E, chyba że chcecie większe lub równe zero też można. Jeśli nie, to można nie, albo tutaj w C W lub messagebox kropka show. I tak jak tutaj macie w podpowiedzi, tutaj może być messagebox button kropka ok. I ikonkę też sobie damy, bo czemu by nie. Mm, jako error. Dobra, może być. Zobaczmy, czy to działa. Ok, jeśli chcę bez liczb zaznaczyć, zmienić, wtedy pokazuje się błąd, ok, więc działa, a jeśli podamy, zaznaczymy jakąś liczbę, którą tutaj, o właśnie, na przykład to, zmień, otwiera nam się okienko. Czemu to jest takie wielkie? A, okej, wystarczyło zmienić to na normalną wysokość i, i szerokość, więc ok, teraz musimy dodać, jeśli ta strona się pojawi, to musimy wczytać jakby tą zaznaczoną, musimy wczytać tą zaznaczoną liczbę do naszego pola tutaj. Ok, teraz działa już. Haczyk był w tym, że tutaj powinno być item, a nie items, tak jak było wcześniej. Pokażę wam, że to już działa. Tak, działa, dobra. Pierwsze, co musimy tutaj zrobić, to jakby usunąć tą liczbę, którą chcemy zamienić i jakby wstawić to już tą nową w miejsce w tej, tej starej po prostu. Ok, więc wpisujemy Naszą zmienną plus tutaj lista y, items i tutaj chcemy y, remove at, bo będziemy sprawdzać, y, usuwać pod nasz indeks. Niech ta zmienna po prostu będzie miała ten indeks, którego wcześniej zaznaczyliśmy, i tutaj nam się to usunie i teraz powinniśmy móc normalnie wstawić. Teraz możemy wstawić naszą liczbę insertem. Insert, jak tutaj nam pokaże, o właśnie, najpierw podajemy indeks, a później jakby to, co chcemy tam wstawić. Więc indeks in to, co chcemy tam wstawić, to jest change number kropka text. Ok, i teraz powinno to działać. Zobaczmy, dodajmy jakieś liczby. Chcę na przykład zmienić tam te dwadzieścia dwa. Pokazuje nam się dwadzieścia dwa. Chcę zmienić na trzydzieści trzy. Dodaj. Zmieniło nam się. Jeszcze trzeba tutaj ustawić, żeby to okienko zniknęło po kliknięciu w przycisk yy, zamień. Więc, więc tutaj dam close. Ok, stworzyłem sobie następną stronę psearch i tutaj będziemy po prostu wyszukiwać podaną liczbę i nam wyświetli, na której pozycji ona jest w naszej liście, więc dodałem tutaj te zamknięcie tego okna i to, że się przesuwa, plus tu po kliknięciu przycisku stworzyłem sobie taką tymczasową listę, która jest tak naprawdę listą, którą mamy tam w drugim, na tej głównej stronie, ale tak, żeby po prostu tutaj użyć w tym forze, no to to zmieniłem na taką pomocniczą, powiedzmy. Więc jeśli w naszej liście, to jest list help, tutaj się to nazywa, od i, znajdzie się nasza szukana liczba. I to int kropka parse musi być chyba. Ok. To do, naszej, do naszego wyniku, czyli te result, search result, dodajemy tą pozycję, czyli ten indeks T i. To to będzie to. Ok, zobaczmy, jak to działa. Ok, nie wiem, niech będzie do dwudziestu, żeby był mniejszy przedział. Ok. Mamy tyle liczb i dajemy wyszukaj. Aha, tutaj jeszcze tego nie dodałem, to już to dodaję. Ok, dajemy piętnaście, dwadzieścia i tyle. Tu teraz wyszukaj i dajmy na przykład. Czy ja to naprawdę dałem text block? To musi być text box. Czemu ja dałem block? Wyszukaj siedemnaście.
Szukane na pozycji i tu są właśnie wypisane. Teraz tylko to dopasować, no i powinno być wszystko fajnie dobrze. Dobra, słuchajcie, postanowiłem, że jednak usunę te info, bo mogę to zrobić w sumie na osobny odcinek, który będzie właśnie poświęcony po prostu tym przykładem, że będzie tam właśnie wypisane liczby, które znajdują się na pozycji takiej, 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 albo że ile liczb jest w liście, czy coś w tym stylu, to zrobię na to osobny odcinek, bo to by zajęło za dużo czasu jak na jeden. Więc e, przejdźmy dalej do usuwania wszystkiego. Tutaj już nie przechodzimy do żadnej innej strony, tylko po prostu e, wpisujemy naszą listę e, kropka items kropka clear. E, niech nam usunie zaznaczone, czyli items kropka remove at. Tutaj po prostu wstawiamy indeks, czyli to będzie mlist selected. Zobaczmy, czy to działa. Ok, niech usunie zaznaczone. Ok, usuwa. Niech usunie wszystko. Ok, usuwa wszystko. Także mm, tak wygląda nasz program. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, ocencie go na dole. Jeśli chcecie więcej z, rzeczy z programowania, to, no to dajcie znać. I raczej nie będę żadnych takich tutoriali typowo kursów robił, raczej takie właśnie raczej takie przykłady, tak jak dzisiaj, coś w tym stylu, jakieś takie projekty małe. Dobrze, więc nie przedłużając, ja Wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia na razie, no i cześć.